Ha, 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 ha.
Kurwa, znowu muszę zejść.
Dobra, zostaję.
Pierdziele, teraz szybko się tam nie ruszę.
Dobra, ja ich tu ściągam z granatnikiem, także nie jest tak źle.
Okej.
No ta broń mogła być trochę bardziej celna, nie powiem.
No, mogłoby być ogólnie celniej.
Celniej. O, tu kolesia po lewej masz.
Celniej.
Już nie masz.
Zajob go.
Już go nie ma.
Kurwa, mnie znowu zabiją, to nie wiem.
To będziesz martwy.
To po prostu pierdzielne tymi.
Idź kawałeczek dalej, ja tu będę ściągał kolesi. Z granatnika. O, widzisz, o to chodziło. Tu się małpy zaraz wysypią. Przynajmniej taki był plan. No co jest? Czemu jeszcze nie wychodzą?
Plan to sobie wiesz, być mógł.
Żyjesz tam?
Żyję.
To idź kawałek dalej.
Wchodzę do budynku.
O, teraz dopiero wyszli, bo żeś wszedł do budynku. Kurwa, jakie jest liniowe. No, zabij chuja.
Robię przeładowanie.
Mhm. I tak cię nie widzę. A tu jesteś, dobra. No. Dasz tam radę?
No na razie tak. Kurwa. Pierdolona liniowość w tej grze.
Aj tam, aj tam.
O, kurwa, stoją za rogiem i nie, wy, nie wylezą.
No bo nie mogą. Mają zakaz wylazywania.
Jeszcze kurwa pieprzony murzyn. Jebaka syberyjska. Kurwa, będzie do mnie strzelał.
No już?
Nie jeszcze. Wchodzę.
To idź. Widzę.
Wszedłem.
czterdzieści dwa metry masz.
C four is in place. Blow it.
Blow it. Wysadź to. Bardzo ładnie.
Wysadzone.
Idą.
Widzę.
Ten się tu kręci.
Kurwa, ile jak tam jest, ja pierdolę.
No właśnie do budynku, ja się tu posłaniam trochę. Wszystko ładnie tyłem się do mnie ustawiło.
Git majonez. Oh.
Ktoś do mnie strzela, tylko nie wiem skąd.
Stąd.
On kurna menedajo.
O, Allah Akbar.
To nie ta, nie ta frakcja.
Dobra.
No, idziesz dalej.
Idę.
Pęknęły ci kostki?
Jeszcze nie.
Jeszcze żyjesz. Ledwo. No. Czemu ja się stąd nie przemieszczam?
A niby jakim sposobem on tam się dostać do góry? O kurwa.
Po budynku masz przeskoczyć.
Tutaj.
Tego niebieskiego. No, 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 no. O, właśnie. O i koleś się tam właśnie zespełnili. O kurwa, jaka kpina. Widziałem centralnie, jak się pojawili w tym oknie. No, musisz przeskoczyć.
Chyba kurwa żartują.
A jednak, skaczesz jak króliczek.
A.
O, ale
E, B, B, B.
Hit the clacker.
A.
dobra.
All drug stashes have been destroyed. Rendezvous with Angel One and dust off.
Koleś tam jakiś biegnie do ciebie między budynkami. Nie mogłem go niestety ściągnąć. Tu jakaś małpa mi się kręci po placu. O, wrócił. Ja go zabiję. No, wszyscy czekają na ciebie, ustawiając się dupą do mnie. Co za bezsens. Co, helikoptera nie widzą?
Pieprzone kurwa.
Łebki.
Fuck.
O, ten jeszcze tu kurna zdychający, a nie umierający.
Czemu ktoś, ktoś tu we mnie gdzieś skądś strzela? Nie wiem skąd.
Ja też nie wiem, nie widzę wszystkich.
Dobra, widzę.
A, tu pode mną był.
No. Pode mną też siedzi.
Sorry.
Dobra.
Nie mogę zjeść normalnie.
Jeszcze chyba będę zaraz musiał.
No, nie przeskoczysz, tak? A, jeszcze jest okno.
Kurwa.
<laughs> Co się dzieje?
A dostałem w dupę.
Ty masz się ze mną spotkać tutaj. Rendezvous. O!
Jest, jest, pięknie, ładnie.
Boże, co za głupia misja.
No.
Ej, ta mapa jest tak beznadziejna, że masakra. O, zabiłeś trzech więcej ode mnie.
Ha.
Ale miałem dziewięciu z eksplozji, czyli wygrałem. Haha.
Explosion.
No, czyli miałem sześciu więcej od ciebie.
Zmiana operacji, misja.
Massacration.
Nalot. Jeszcze dwie misje.
No i bardzo dobrze.
Zalać, zalać rynek i misja ogniowa.
Skończyć to męczarstwo, po prostu taka liniowość. Ej, dobrze się gra, ale skryptowane strasznie tak.
Dobra, jeszcze. No.
Eee, eee. Kop mógłby być lepszy, po prostu dużo lepszy mógłby być. Wiem, że mógłby, kurna, najlepiej, żeby zaczęli od grafiki, to już byłbym happy.
O tak, od grafiki by się przydało.
O, chrupło mi w karczychu.
Wall Street. Flood the market. Zalejmy Carrefour.
Metal zero four, the high-value detainee is singing like a bird. He says the Russian encryption codes are located somewhere on the stock exchange trading floor. Proceed to checkpoint Alpha.
No dobra.
Eee, I że tu?
Przez ulicę, przez ulicę, no. A, to też misja była w tym.
O. Single, tak?
Mhm.
Ja pierdolę, ile tam jest ludzi. Level dostałem.
No podobno misja na osiem minut.
No fuck. No to ja wiem, to to będziemy przez osiem... O kurwa.
Uwaga, granat, granat, granat.
osiem minut męczarni i strzelania, kurwa, do skryptowanych postaci.
Kurwa, nie mogę sobie trafić w ogóle.
Ja to wszystko już wyściągałem. Dobra, go. The fuck, the fuck, the fuck, the fuck.
Mm. Chcesz hot doga?
Nie chcę psa żadnego.
What the kurwa.
Tu kolesie u góry jeszcze siedzą. W ogóle ich... O fuck. The fuck, co ja mam? Ja mam jakiś rakietnik.
A, taki ten.
Oh shit. There was a dog and there is dead dog. No i mamy hot doga. <laughs> No.
<laughs>
Ej, wpakowałem w kolesia pół magazynku. On dalej zdychał. Na stojąco.
No.
O da fuck. Siedzi kurwa na tym karabinczyku i napierdala do ludzi, myśli, że jest fajny. A, wykluwają się z tamtej kurna dziury.
No, z dziury.
Prosto libi, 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 libi. Ja tu lecę zabić kolesia, nie udało mi się. Dobra.
The encryption codes are located somewhere on the trading floor. Find them and get to the rooftop.
Reloadnę sobie przed wejściem tutaj.
Okej. A, to była taka dosyć dziadka.
A, wiem, co to za misja.
Pierwsza.
A, granat. Ja też mam granat. O, ja wam też tam granat. Macie, skurczy.
Tylko że to jest punktów.
Wiem. Po prostu jakaś masakra, kurna. Ja tutaj tylko tak, o, strzeliłem w tłum.
No.
Nawet celować bardzo nie muszę. Byle było powyżej poziomu tych.
Może.
Four more.
No wyłonisz ty się, kurna, łebku pieprzony.
A. Kurwa.
Ah, fuck.
Two more.
Oh shit. I'm bleeding out, I'm dead. Nie, bleeding out. Dziękuję. Skurwiele. Chowają się za tymi pieprzonymi stolikami, kurwa. Chuj wie, skąd oni strzelają.
No.
Czekaj, reloada sobie zrobię.
Okej, ja też.
Tu był laptop.
One left.
Zabrałeś wszystkie punkty?
Kurwa, jeszcze jeden, ale leżę. Tutaj koło mnie. Dzięki.
Metal zero four, all encryption codes are in hand.
Super.
Move to the rooftop. Over.
No i na dach lecimy. Ej, wybiegaliśmy już chyba po tych schodach.
Eee, no w tej misji jeszcze nie.
Nie? Wydaje mi się, że już to gdzieś widziałem.
O, na singlu.
A w tej misji jeszcze nie. U ciebie na singlu.
A to może, może gdzieś się coś powtórzyło.
A może u ciebie na singlu. Ale podobnie to wygląda jakby...
Metal zero four, I say again, proceed to the communications tower and upload those encryption codes.
Wiesz, ogólnie wszystko jest podobne.
Holy shit.
Metal zero four, you've got enemy troops on the adjacent rooftops. Hunker down and hold that sector.
Boże, jak oni są tam daleko.
Dobra, osłaniaj mnie.
Ja ciebie? Ja tam chciałem lecieć.
No.
Pierdolony helikopterek tu jeszcze lata. Ej, koleś ma bazukę. Chyba go posrało.
Fajnie. Wciśnij sobie trzy, bo to masz, masz chyba taką samą broń jak ja.
Ano.
Kurwa, helikopter.
No wiem, widzę. Dostałem w pierdol.
Dead body.
E, tu jest snajperka!
Bierz.
What the fuck? You are hurt.
Upload twenty-five percent complete.
Co jest, kurwa? Skąd ja dostaję? Ej, tu za nami kolesie łażą. What the fuck? Dzięki.
Metal zero four, the upload has timed out. Restart the upload sequence immediately.
Kurwa. Wysłanie przerwane, na razie ponownie. Dobra, ja stoję tutaj przy tej, bo widzę, że trzeba będzie ponawiać to.
No. Dobrze, ja tutaj się kitram. Ty tam możesz ściągać kolesie po lewej stronie?
Helikopter jakiś, ale to chyba nasz.
Nie, nasz, kurna, czerwono, popieprzyło cię.
Ale tu.
Posiadaną broń nie może uszkodzić tego pojazdu.
fifty percent complete.
The fuck?
Ja pierdzielę. To ja, tam on kogoś spuszcza na dół.
Wiem, zabiłem pięciu. Sześciu. What the fuck?
Wykrwawiam się. Wy... Zajebiście.
Mission failed.
A ja zginąłem.
We'll get him next time.
Fuck.
I chuj wie od czego. No i dostałem w cipę i kurna o... Play again. A popierdolone.
Co zrobiłem?
Nie wiem, wyszedłeś.
Oh, fuck. Nic nie zależy na to.
Masakra, po prostu skończyć taką liniowość i... Uch.
No.
Ale widzę, że koopy, kurna, to jest takie o, no odpierdol robione.
No.
Singla fajnego potrafią zrobić nawet, a kurna koop to jest jakaś rzeź.
Metal zero four, the high-value detainee is singing like a bird. He says the Russian encryption codes are located somewhere on the stock exchange trading floor.
Dokładnie.
Proceed to checkpoint Alpha.
Ile ich tam się wykociło po prostu, to jest jakaś rzeź. I nowi przylatują.
No i nowi będą lecieć co chwilę.
Dopóki się nie ruszymy pewnie.
No.
Poszedł stąd.
Standardowo w tej grze.
No. Wystaw się.
Dobra, po łebkach.
Jeden, drugi, trzeci granat. Super. Everything's gonna be alright.
Okej. What the fuck.
Ta-da-dam, ta, ta.
Kurde, już, już mam dość. Powoli. Jeszcze kundle.
Ja lecę do góry.
<laughs>
The fuck, kurwa, pierdolone pieski. Obstrawajki. Skąd oni, kurwa, wszyscy strzelają?
Ja pierdzielę. Z tego kurwa samochodziku.
Ale rakietnicami?
A.
The fuck. Kto to kurwa do mnie tak strzelał od boku? Holy shit.
Zabiłeś wszystko?
No.
No, ty wszedłeś, się tu uspokoiło, nikt już kurwa nie strzela.
No.
The encryption codes are located somewhere on the trading floor.
Normalka.
Find them and get to the rooftop.
No dobra, to ja tu wpadam, granat i możemy coś zrobić. Kurwa, jest tu granatów, więc można trochę ich zużyć. No, czekaj, trójeczkę sobie muszę odłączyć.
Dobra, już się po na tej samej stronie.
Four left.
O shit, granato.
I patrz, teraz lecą kurwa z tej strony, skąd myśmy przyszli.
To się nazywa skryptowana misja i to aż do bólu.
Masakra.
Reload. No ja nawet nie wiem, skąd oni strzelają, tego jest tu kurwa tak dużo.
No kurwa. Oho.
Oj, bleeding out, zajebiście. No, tu kurwa kolej skacze centralnie. Nie, w dupie mam. Dopóki tego nie zbierzemy, to kurwa o. Ja nie mogę tego nieść, bo ty musisz, chodź tu.
Czego?
Szybko biegnij. Nie przejmuj się kurwa, że ktoś tu strzela.
One remaining.
To ty nie możesz w ogóle zbierać?
Już nie mogę, za dużo mam.
O ja pierdolę.
Ty nie zebrałeś tamtego na początku?
Metal zero four, all encryption codes are in hand.
No.
Move to the rooftop.
Ja pierdolę, już widzę, jak to będzie z tym dachem wyglądało.
Over.
To będzie jakaś kurwa rzeź, a nie normalna gra.
No.
Będzie...
Metal zero four, I say again, proceed to the communications tower and upload those encryption codes.
Bo to, bo, bo to przesłanie e, przerywa się.
No bo musisz tam siedzieć.
No.
Chyba że ja tam pójdę siedzieć.
No jak chcesz.
Dobra, to biorę snajperkę i idę tam siedzieć.
Okej.
Metal zero four, you've got enemy troops on the adjacent rooftops.
No są dwie snajperki.
Hunker down and hold that sector.
Waiting for other player.
Gdzie waiting for other player? Dlaczego? Mają jakieś metry?
Dobra, już mogę.
Może siedźmy w tym samym miejscu tutaj.
Nie, mu- musiałem po prostu poczekać, aż dojdziesz.
<laughs>
Skąd oni kurwa strzelają tak wszyscy?
Tam z dachu.
Już nie. Da fuck! LOL! No scope i ściągłem kurwa tego. Go to cover. No i zaraz zostanę w pierdol.
Upload twenty-five percent complete.
O, kurwa! Wykrwawiam się. Szybko, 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 szybko. Chodźcie schować.
Gdzie?
Nie wiem. <laughs> Gdzieś tu. Ale kto nas tak kurwa ładuje? Jak tu nikogo nie ma.
Nie wiem, nie mam pojęcia. No i dostaję.
Hmm.
Od tego dymu zielonego.
Ale jak może od tego dymu? A ty, ja też. To nie możemy tam siedzieć.
fifty percent complete.
Kurwa. Jaki chuj.
Nie wiem, ale kolesie, którzy wysiadali z tego... O fuck.
Dobra. Już niedużo, już niedużo.
Wiem, widzę.
Metal zero four, upload is seventy-five percent complete.
Na dachu znowu.
Wiem, ściągam ich tu. Ja pierdolę, ich się tu wykociło. Oh shit! Oni tu kurwa z tymi pierdolonymi. What the fuck, pierdolony dymek.
Kurwa, jaki chuj. Ja pierdzielę. Ja zaraz zginę.
Wyjdź z tego dymu. Spieprzaj z tego dymu!
No już na razie wysiadłem. Au. Kurwa, dostaję tego z jakiegoś tego. Jeb, jeb.
Metal zero four, upload is complete.
Cel osiągnięty.
Great work, team. You have a Black Hawk inbound for exfil. E T A two minutes.
Za dwie minuty. Lol. Pięknie.
O Boże!
O. <laughs>
Ale misja posrana równo.
No.
Dobra, nie chcę kliknąć play. Ale znowu miałem jednego killa więcej. <laughs>
Dobra, ostatnia, ostatnia misja.
Oh my god. Husiek, po tym się należy pizza jak nic.
Misja odbiera <laughs> dwie trzydzieści.
I co, później tego multi ciągniemy?
Eee, ale zobaczymy. Myślę, że tak.
No bo ja dałem rozpiskę na Facebooku, oni wiedzą, co ja dzisiaj robię.
Aha.
No. Czekaj, A C sto trzydzieści będziemy używać?
No, to jeden będzie pewnie na A C.
O! Co?
Jeden pewnie będzie na ziemi, drugi będzie na A C.
Obym to był ja. Obym ja dostał A C. U, shit.
Get ready.
Kurw.
SAM sites in the area are targeting our air support.
Zdupcaj.
Shut them down before they can lock on.
No zestrzeliwuj ich teraz, kurwa, no. Ja tu nie mogę nic zrobić, póki ty ich tu nie zestrzelisz. Ja tu mam w dupie, siedzę sobie i czekam. Te cele, co są blisko, też mógłbyś ściągać, wiesz?
Ja ich tu nie widzę.
No w ogóle nic nie widzę. Ja tylko widzę, że kolesie do mnie strzelają cały czas. Pam param pam parararam pam pam param pam pam. No nic, ja sobie przebiegnę po cichu. Zajebiście, wystrzeliłem raz i kurna reload. Mam nadzieję, że ty mnie tym nie zabijasz.
Nie.
Oby. Ty, kolesie przede mną są, weź ich tu ściągnij. Dziękuję. No już, już, spokojnie, kurwa. W ile w jedno miejsce można wpierdolić amunicji?
Dużo.
A i tak zabiłeś, kurna, kilku zamiast wszystkich.
No wiem.
Ej, kurwa, nie strzelaj do mnie.
Sorry. <laughs>
No i co?
Nie, masz tam dwieście czterdzieści metrów do czegoś. Ja na razie nikogo tutaj nie widzę, widzę tylko ciebie.
A, C cztery.
Missiles in the air. Repeat, missiles in the air. You're almost out of time.
Ty, to jest na czas jeszcze?
No to wygląda. Misja nieudana.
Ran out of time. Keep an eye on the clock.
Aha.
Było za szybko.
No to play again. Półtorej minuty mamy.
Get ready.
To ty musisz jednak biec.
Okej.
SAM sites in the area are targeting our air support. Shut them down before they can lock on.
Dobra, ja biegnę ostro.
No bo sobie sobie jeszcze skrzynkę.
Ty tam strzelaj do tego, co będzie przede mną i najwyżej za mną. Ale za mną by się to na razie tak nie przejmował bardzo. Albo może i zacząłbym się przejmować. Bo ich tak kurwa do dupy ściąga, że ja pierdolę.
No wyżej tu ich jest.
A wiesz, że mamy tylko minutę jeszcze czasu na to wszystko?
No to biegnij. Bo wcześniej czekałeś.
Wiem, biegnę.
Gdzie ja mam w ogóle teraz biec?
No ja nie wiem. Przecież ja... Masz tam dwieście coś metrów. No ty biegniesz.
dwadzieścia.
dwieście. U mnie pokazuje dwieście metrów.
Jest.
Gdzieś w budynku.
No jestem w budynku.
No gdzieś na dół.
Cipę Marynę. A, laptop jest. Disabling N T R, ok.
Defense system is down. Good job. There's a security lock on the main entrance. You'll have to override the door if you want to proceed.
Oh shit. Weź coś z nimi zrób.
No czekaj, właśnie próbuję ci zestrzelić z helikopter.
Ja tu dostaję taki ciężki wpierdol, że masakra.
Uwaga tam. <laughs>
Uwaga tam.
No się kurwa posypali jak z zielonego żuka.
No bo mamy czterdzieści sekund.
Czekaj, bo coś tu, tu widzę.
Main entrance.
Nice work. You're clear to proceed.
Okej.
You're running out of time.
Zdupcaj kurwa koleś, weź.
Cel osiągnięty.
Nie chcę tu zginąć!
We need to rethink our strategy.
Kurwa.
Let's run it again.
Szkoda, że się miejscami nie możemy zamienić.
<laughs>
Get ready. SAM sites in the area are targeting our air support. Shut them down before they can lock on.
Bo ja znam twoje napierdalanie w jedno miejsce, kurna, zamiast grać normalnie, to będziesz napierdalał.
No zdziwiłbyś się.
No, no. Ja tam dobrze wiem. Kurwa, koleś mi tu strzela. Tu, kurwa, kolejny z bazuki. Ja jebie. O, jak ładnie poleciał przede mną, dziękować. Kabumie buduj w ogóle fej nie jest.
Coś jest dalej?
Defense system is down. Good job.
Dobra. Oni się tam zaraz będą wykluwać.
There's a security lock on the main entrance. You'll have to override the door if you want to proceed.
Widzisz już ich tam?
Widzę.
Skąd oni tu kurwa strzelają do mnie? Powysadzałeś ich tam już?
Jep.
Mogę biec? Kurwa, dostaję w plecy.
Już ja...
Nice work. You're clear to proceed.
Powinno być czysto.
Dobra, tam celuj w hangar od razu, jak się tylko teraz wyłonię. Bo tutaj zaraz samochód wyjedzie. Wysadzaj, kurwa, i wysadzaj, wysadzaj!
Czekaj, przeładowanie mam jakieś.
Kurwa, dwanaście sekund. Nie strzelaj! Ja pierdolę!
No nie strzelam. Misja udana.
Ja pierdolę, przyjebałeś w, na sam koniec we mnie.
<laughs> O, pięknie.
No pięknie, brakłoby nam pięciu sekund, byłoby zajebiście.
Ośmiu.
<sighs>
No i co? Cały kołp.
Cały?
Cały. Zakończony. Nie ma więcej misji.
Oh Jesus Christ. Oh fuck.
Wsio.
Była męczarnia? Przepraszamy za naszą nieudolną grę. <laughs> Dobra, i chyba dziękujemy wszystkim za oglądanie.
Oho, dziękujemy także.
Oho.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia w przyszłych odcinkach czegokolwiek tam. Także cześć wszystkim.
Pa, pa.